Teraz jest test produktów takich dla psów i zobaczymy, który jest lepszy dla Łatka. Trainingsknochen. I to jest, no, jakiś do treningu. O, chyba. Zaraz zobaczymy. To wygląda tak. Łatek, siad. Siad.
Weź mu w czoło.
Wstydź się, wstydź się, wstydź się.
Co ty robisz?
Teraz Twister zakręcony. O, i to tak wygląda. I zobaczymy. Łatek to musi zjeść indywidualnie, bo to jest dosyć duże. Ale wydaje mi się, że to chyba tamto. Łatek to wszystko zje, nie? No dobra, może nie. Roki wszystko zje.